Dzień dobry, nazywam się Sebastian Ogonek, w firmie LG zajmuję się pompami ciepła. W dzisiejszej prezentacji chciałbym Państwu przedstawić urządzenia z serii ThermaV LG. Są to urządzenia typu monoblok, typu split oraz w dzisiejszej prezentacji chciałbym przedstawić Państwu rozwiązania modułów fotowoltaicznych oraz współpracy tych dwóch systemów, czyli modułu fotowoltaicznego i pompy ciepła. Poniżej przedstawiony jest line-up naszych produktów. Pompy ciepła zaczynamy od mocy 5,5 kW poprzez 7-9 kW. W tej mniejszych jednostkach o mniejszej mocy zawsze zasilanie jest jednofazowe. Przy mocach większych i kubaturze większej, czyli już dwuwirnikowej, mamy zasilanie 1 albo 3 fazy. I te moce większe zaczynamy od 12 poprzez 14 i 16 kW. Wszystkie nasze pompy, jeśli chodzi o monoblok, zasilane są gazem chłodniczym R32, który pozwala wygrzać temperaturę w pompie ciepła do 65 stopni Celsjusza. Poniżej w zielonej ramce znajdują się splity o mniejszej mocy 5, 7 i 9 kW, które również są na czynnik R32 i które również pozwalają na wygrzew do temperatury 65 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi dalej o splity, większe splity 12, 14 i 16 kW, tutaj mamy czynnik chłodniczy R410, który pozwala na wygrzanie maksymalnie temperatury wody do temperatury 57 stopni Celsjusza. Również mamy pompy typu split z zabudowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. Mniejsze moce 5, 7 i 9 kW są na czynnik R432, przepraszam, a większe moce na czynnik R410. Mamy w swoim line-upie jeden produkt, który nazywa się splitem wysokotemperaturowym. Jest to split, który działa na mieszance czynników na czynniku R410A oraz na czynniku R134A, który pozwala wygrzać wodę bez użycia grzałek elektrycznych do 80 stopni Celsjusza i tym samym może 1 do 1 zastępować tradycyjne kotły grzewcze bez zmienionego układu instalacyjnego, bez wymiany grzejników. Możemy tutaj 1 do 1 zastąpić tą pompą tradycyjne źródło ciepła, jakim jest kocioł grzewczy. Pokrótce chciałbym Państwu przedstawić, jakie są zalety zastosowania czynnika R32. Na początku będą to splity, później monobloki.
Pokrótce przedstawię Państwu, jakie zmiany zostały zawarte poprzez zmianę czynnika chłodniczego oraz kilka elementów wewnątrz pompy ciepła. Pompa ciepła na czynnik R32 uzyskała jeden klasę energetyczności wyżej i ma teraz klasę energetyczności A+++. Jeśli chodzi o typ sprężarki i kompresora, tutaj tak nazwane, zmieniliśmy tą sprężarkę z rotacyjnej na typu scroll. Pragnę zauważyć, że LG jest jednym z kilku, dosłownie kilku producentów na świecie sprężarek, także warto to nadmienić, że nasze sprężarki nie tylko są wykorzystywane w klimatyzacjach LG, pompach LG, ale również u innych producentów. Jeśli chodzi o zmianę powłoki z Goldfin na Blackfin, pozwoliła ona uzyskać o kilka procent parametrów lepszy układ pracy. Jeśli chodzi o parametry temperaturowe, obniżyliśmy naszą pracę do minus 25 stopni Celsjusza, co nie znaczy, że przy temperaturze minus 30 stopni Celsjusza pompa przestanie działać. Chodzi o to, że tu uzyskuje już inne parametry pracy, słabsze te parametry pracy, ale tutaj również dostarczamy ciepło do budynku w postaci wygrzewu ciepłej wody użytkowej i centralnego ogrzewania. Zwiększyliśmy nasze parametry pracy, jeśli chodzi o 65 stopni Celsjusza, czyli podnieśliśmy aż o 8 stopni Celsjusza wyżej tą temperaturę na wyjściu, ażebyśmy mogli zabezpieczyć budynek grzejnikowy oraz ciepłą wodę użytkową. Głównym parametrem, który zwiększyliśmy, jest to temperatura przy ujemnych temperaturach i mocy nominalnej pompy i tak też przy starym parametrze na czynnik R410 przy minus 7 stopniach Celsjusza uzyskiwaliśmy około 70% mocy pompy. Tak, wszystkie nasze pompy, czy to splity, czy monobloki na czynnik R32 przy minus 7 stopniach Celsjusza utrzymują 100% mocy nominalnej. Jeden z parametrów, który zapewne będzie odczuwany dla klienta końcowego, jest to obniżenie głośności pracy pompy z 65 do 60 dB. Na kolejnym slajdzie opowiem pokrótce o monobloku na czynnik R32. Jest to urządzenie, które jest hermetycznie zamknięte, nie wymaga od instalatora chociażby certyfikatów F-gazowych. Z monobloka wychodzą do budynku tak naprawdę tylko dwie rury wyjścia i powrotu. Również te parametry, które przedstawiłem poprzednio w poprzednim slajdzie o splicie, również te parametry zostają osiągnięte przy monobloku, czyli praca do minus 25 stopni Celsjusza, podgrzanie wody do 65 stopni Celsjusza. Monoblok jest hermetycznie zamkniętym urządzeniem. Jest to urządzenie, które instalujemy na zewnątrz budynku. W agregacie jednostki zewnętrznej znajduje się pompa wody, filtr, przełącznik przepływu, płytowy wymiennik, odpowietrznik, naczynie wzbiorcze. Jest to zamknięte urządzenie w pełni funkcjonalne i w pełni wykorzystujące swoje parametry i pracujące przy warunkach polskich. Przejdźmy teraz do pomp ciepła typu split z zabudowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. Mamy tutaj pompy o mocy 5,5, 7 oraz 9 kW. Czym charakteryzuje się ta pompa ciepła? Jest to gotowa kotłownia z zabudowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej 200-litrowym. Charakteryzuje się szybką instalacją, zintegrowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. W środku mamy pełną elektronikę, mamy również grzałkę elektryczną, mamy naczynie, zbiornik wyrównawczy, zwiększona elastyczność instalacji, lekka i kompatybilna jednostka zewnętrzna, długość przewodów rurowych czynnika chłodniczego, tak jak przy splitach i przy monoblokach, może być wyciągnięta do 50 metrów. Oznacza to, że jednostka zewnętrzna pompy ciepła nie musi być instalowana tuż przy budynku, na elewacji czy też na wylewce betonowej przy budynku, ale może być wyciągnięta aż do 50 metrów poza budynek. Mamy tutaj również zintegrowany zbiornik buforowy 40-litrowy, zbiornik wyrównawczy do celów ciepłej wody użytkowej 8 litrów. Średnie SCOP tej pompy to jest aż 4,5 SCOP. Co to znaczy? Że przy jednym kilowacie energii elektrycznej zasilania pompy ciepła będziemy oddawali do budynku średnio ponad 4,5 kW ciepła do budynku. Kluczowymi elementami pompy ciepłej wody użytkowej typu split ze zintegrowanym zasobnikiem jest 200-litrowy zasobnik ciepłej wody użytkowej, główna pompa wody, pompa wody do napełnienia ciepłej wody użytkowej, płytowy wymiennik, zapasowa grzałka elektryczna o mocy 6 kW, również tak jak w zwykłym splicie jest to grzałka elektryczna sekwencyjna 3 kW plus 3 kW, zawór trójdrożny, który kieruje wodę pomiędzy zasobnikiem ciepłej wody użytkowej a centralnym ogrzewaniem. Naczynie wzbiorcze, czujnik przepływu, naczynie przeponowe, zbiornik buforowy, sterownik, który zamontowany jest w układzie agregatu jednostki zewnętrznej. Pełne orurowanie z przekrojami tych rur. Te pompy zastosowanie mają przede wszystkim tam, gdzie jest zbyt mała kotłownia bądź celowo nie ma tej kotłowni. Spotykam się bardzo często teraz z projektami domów, gdzie tych kotłowni po prostu nie ma. Przeznaczenie kotłowe znika, poszerzona i powiększona jest przestrzeń mieszkalna, a tym samym pompy ciepła ze zintegrowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej instalowane są w układach kuchennych. W kolejnym slajdzie pokażę, jak bardzo łatwo i bardzo ładnie można zagospodarować miejsce pod pompę ciepła ze zintegrowanym zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. Do pomp ciepła typu monoblok oraz split na czynnik R32 oraz 410 możemy dołączyć moduł Wi-Fi. Poprzez pobranie darmowej aplikacji SmartThinQ na telefon komórkowy czy na iPada możemy sterować parametrami pompy ciepła zdalnie, nie będąc w budynku. Możemy tutaj ustawić sobie temperaturę, która jest w budynku, możemy ustawić sobie temperaturę na wyjściu z pompy ciepła, możemy również sobie zarządzać harmonogramami dziennymi, tygodniowymi bądź miesięcznymi. Dostaniemy informację i przypominajkę o akcjach serwisowych bądź o zbliżającym się serwisie. Również dostaniemy kody błędu, jeśli pojawią się takie na pompie ciepła. Tutaj również wyjeżdżając na wakacje możemy być zabezpieczeni tym, że będziemy mogli monitorować pracę układu naszej pompy ciepła podczas naszych nieobecności w domu. Oprócz tego, że LG jest producentem klimatyzacji, z tego jesteśmy chyba najbardziej znani, i pomp ciepła, jesteśmy również producentem modułów fotowoltaicznych. Obecnie w Polsce jest wielki boom na moduły fotowoltaiczne. LG jest producentem jednym z najlepszych na świecie modułów fotowoltaicznych pod względem jakości, wydajności, ale również długości gwarancji. My na swoje produkty przeznaczamy 25 lat gwarancji, że nasz uzysk z modułów fotowoltaicznych nie spadnie poniżej 90%. Poniżej tak naprawdę cztery najbardziej popularne modele modułów fotowoltaicznych o mocy 380, 370, 350 oraz 415 W. W kolejnym slajdzie chciałbym przedstawić taki nasz trójpak, który przeznaczony jest do domów bezkosztowych, domów przyszłości, które teraz są budowane w Polsce i na świecie, czyli tak naprawdę domów samowystarczalnych. Szanowni Państwo, przedstawiam tak naprawdę dom przyszłości, <laughs> czy dom teraźniejszości, bo domy już się tworzą i są budowane. Mamy tutaj taki nasz trójpak, jest to moduł fotowoltaiczny, system magazynowania energii SS oraz pompę ciepła. Możemy tutaj oczywiście również dołączyć klimatyzację czy inne źródła, które wykorzystują energię elektryczną w budynku. Tym sposobem nasz komplet rozwiązań dostarczamy i produkujemy energię elektryczną z modułów fotowoltaicznych, magazynujemy tą energię elektryczną w systemach ISS, wykorzystując tą energię zgromadzoną w ciągu dnia, czy w nocy, czy w krótszym dniu, czy zimą, oraz wygrzewamy ciepłą wodę użytkową oraz centralne ogrzewanie, czyli zapewniamy sobie ten komfort mieszkania za pomocą pompy ciepła LG.
Te pakiety już są sprzedawane na rynkach niemieckim i austriackim, coraz częściej również w Polsce i systemy te będą coraz bardziej popularne. Klienci nasi chcą być samowystarczalni, nie chcą oddawać wytworzonej energii elektrycznej przez moduły fotowoltaiczne bezpośrednio do sieci, tylko chcą ją sobie zgromadzić w systemach magazynowania energii ESS. Poniżej kilka zdjęć z inwestycji związanych z pompami ciepła. Proszę zwrócić uwagę na dwa sposoby zainstalowania pompy ciepła. Jednym ze sposobów jest sposób instalacji pompy ciepła na elewacji. Nie zabraniamy tego, ale rekomendujemy, ażeby pompa ciepła była zainstalowana na wylewce betonowej, na takich nóżkach 30-35 cm od elewacji. Związane jest to z tym, że pompa ciepła, która jest zainstalowana na elewacji, może przenosić drgania i tym samym wydawać się będzie, że pompa ciepła będzie pracowała głośniej. Jeśli będziemy mieli taką wylewkę, na której na nóżkach postawimy tą pompę ciepła, ona zabezpieczona będzie poprzez tak zwane gumy antywibracyjne i tutaj cała ta struktura będzie sztywnie zainstalowana i nie będzie dochodziło do żadnych drgań. Pompa ciepła będzie pracowała, wydawała się będzie, że będzie pracowała zdecydowanie dużo ciszej, aniżeli pompa, która może być zainstalowana na elewacji i poprzez swoją pracę będzie rezonowała na budynku, na ścianach i będzie wydawała się po prostu ta praca troszeczkę głośniejsza. Kolejny slajd i kolejne nasze instalacje. Proszę, zwróćcie Państwo uwagę na instalację, która jest poniżej. Mamy tutaj pompę ciepła, która zainstalowana jest właśnie na takim postumencie betonowym, wylewce betonowej na podłożu, a na górze mamy zastosowany klimatyzator. Możemy takie zestawienie również połączyć, możemy to obsługiwać za pomocą właśnie tego naszego Smart ThinQ, ale pragnę zauważyć, że każda nasza pompa oczywiście za zadanie główne ma wygrzać budynek i ciepłą wodę użytkową, ale latem z tej pompy również możemy chłodzić budynek. Możemy chłodzić za pomocą klimakonwektorów albo za pomocą ogrzewania, w tym przypadku chłodzenia podłogowego. Proszę jednak zwrócić uwagę przy instalacji, to zwracam się teraz do instalatorów, ażebyśmy uważali na punkt rosy, czyli nie obniżali tej temperatury około 16-17 stopni Celsjusza, żebyśmy nie zrosili tej podłogi. I tutaj jak najbardziej dochodzi do tego, że Możemy ustawić na pompie ciepła, ponieważ w każdej pompie ciepła mamy czujkę temperatury w agregacie jednostki zewnętrznej i możemy ustawić, że na przykład przy 25 stopniach Celsjusza temperatury zewnętrznej pompa wygrzeje oczywiście ciepłą wodę użytkową, ale później powyżej tej temperatury 25 stopni Celsjusza możemy przejść w tryb chłodzenia i możemy po prostu wychłodzić sobie budynek i to działa tak naprawdę jak na zasadzie klimatyzacji. Szanowni Państwo, kilka słów o jakże ważnym aspekcie związanym z serwisem pomp ciepła LG. Kilka lat temu LG Polska stworzyło oddzielną komórkę związaną z serwisem pomp ciepła LG. Wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom i klienta końcowego, i instalatora, którzy niejednokrotnie po instalacji nie chcieli zajmować się serwisem pomp ciepła. Dlatego też mamy grupę firm instalacyjnych, którzy świadczą usługi serwisowe dla LG Polska. Instalator, kupując pompę ciepła od dystrybutora, ma obowiązek zgłosić daną pompę do uruchomienia poprzez serwis fabryczny LG. Odbywa się to za pomocą strony internetowej www.strefaklimatyzacji.pl. W zakładce Kontakt znajdziemy kolejną podzakładkę Serwis Termavi. Tam zobaczymy mapę ze wszystkimi serwisami w danym regionie Polski, ale tam również będziemy mieli zgłoszenie do uruchomienia. Po otrzymaniu zgłoszenia do uruchomienia od instalatora czy od inwestora, LG Polska ma 5 dni roboczych na przyjazd i na uruchomienie pompy ciepła. I tak przy na przykład splitach instalator odpowiedzialny jest za ułożenie ścieżki wodnej, ułożenie i podłączenie ścieżki wodnej, ułożenie i podłączenie ścieżki elektrycznej oraz ułożenie ścieżki chłodniczej. Jeśli nie chce, nie musi kielichować i nie musi robić próżni. Zrobi to serwis w ramach przyjazdu serwisu. Serwis tym samym sprawdza poprawność instalacji, szczelność instalacji, robi kielichowanie i robi próżnię. Uruchamia i konfiguruje cały układ pod klienta końcowego, czyli nastawia parametry ciepłej wody użytkowej, centralnego ogrzewania. Kiedy serwis uruchomi pompę ciepła, przejmuje pełną gwarancję nad urządzeniem. Pragnę nadmienić, że wszystkie nasze pompy ciepła mają gwarancję 5-letnią. Jeśli serwis przyjedzie i sprawdzi, że jest niezgodność instalacji, którą nie da się poprawić na miejscu, przyjedzie drugi raz. Wówczas serwis może obarczyć instalatora kosztami związanymi za nieprawidłowe wezwanie serwisu.
Jeśli serwis uruchomi tą pompę ciepła, oczywiście przyjmuje pełną gwarancję nad daną pompą ciepła, ale również zabezpiecza tą pompę ciepła, że mamy czas reakcji na usterkę 24 godziny. Także tutaj mamy zapewnienie klienta końcowego, że jeśli nie daj Boże coś by się stało z pompą ciepła, a niejednokrotnie jest to jedyne źródło ciepła w domu, mamy 24 godziny na reakcję serwisową i ten serwis działa bardzo sprawnie i bardzo szybko, ponieważ no, usterki, jeśli się już takie znajdą, to są traktowane oczywiście priorytetowo. Slajd poniższy przedstawia mapę serwisów na dzień dzisiejszy. Jest to 12 firm, które mają z nami podpisaną umowę serwisową. Jeśli w danym regionie nie ma serwisu, bo tak mapa na to wskazuje, to nie znaczy, że pompy z danego regionu nie są objęte akcją 24 godzin na reakcję serwisową albo 5-letnią gwarancję. Nie. Mamy tak rozbudowaną sieć serwisową, ażebyśmy mogli w 24 godziny zareagować na reakcję serwisową, na jakąś usterkę, jeśli i zabezpieczyć klienta końcowego, że na pewno dojedziemy w 24 godziny i sprawdzimy daną pompę. Będziemy rozbudowali dalej naszą strukturę serwisową o kolejne miejscowości, czy to Szczecin, czy Lublin. Jeśli będziemy mieli więcej sprzedaży na danym regionie, to powstanie nie jeden, a dwa czy trzy punkty serwisowe z danego regionu. Na slajdzie mamy pokazaną, jak powinna prawidłowo wyglądać instalacja związana z pompą ciepła, w tym przypadku monoblok. Mamy agregat jednostki zewnętrznej, wchodzimy do środka budynku, czerwoną linią przesuwamy się, możemy zastosować grzałkę przepływową, przechodzimy przez zawór trójdrożny przełączający. Dla pomp ciepła o mocy 5, 7 i 9 kW będzie to zawór przełączający o przepustowości KVS 6 z czasem przełączania 20 sekund. Dla pomp ciepła 12 kW będzie to KVS 8 i z czasem przełączania około 20 sekund. Dla 14 będzie to też KVS 8 bądź KVS 10 i dla 16 KVS 10 i więcej, również z czasem przełączania około 20 sekund. Idziemy teraz na zasobnik ciepłej wody użytkowej i głównym aspektem w zasobniku ciepłej wody użytkowej jest wężownica. Chcemy, ażeby ta wężownica była dobrana do mocy pompy ciepła i chcielibyśmy, żeby pompa ciepła, która obsługuje zasobnik ciepłej wody na przykład 200-litrowych, miała około 2,2 metra kwadratowego wężownicy. Przy 300 litrach, żeby to było około 4, powyżej 4 metra kwadratowego wężownicy. A tak naprawdę im większa powierzchnia wężownicy, tym lepiej. Związane jest to z szybszym oddawaniem ciepła do do zasobnika ciepłej wody użytkowej krótszym czasem wygrzewu i tym samym przełączenie się na centralne ogrzewanie. Wracając do zaworu trójdrożnego, przechodzimy na centralne ogrzewanie. Chcielibyśmy, ażeby był zastosowany bufor, żeby to było jakieś 15 litrów na 1 kW pompy, czyli dla pompy o mocy tej najbardziej popularnej, powiedzmy 9 kW, żeby to było około 150 litrów bufora. Bufor, żeby był zainstalowany na zasilaniu z dwóch prostych przyczyn. Chcielibyśmy zwiększyć zład wody w instalacji i żebyśmy wymusili odrobinę dłuższą pracę pompy ciepła, ale na takich normalnych, zwyczajnych parametrach, żebyśmy jej nie żyłowali, czyli chcemy, żeby miała mniej startów i mniej zatrzymań, żeby dłużej było odbierane ciepło z bufora na instalację, czy to grzejnikową, czy to podłogówkę. A z drugiej strony pompy ciepła odszraniają się za pomocą defrostu, czyli kiedy z pompy ciepła wychodzi ciepła woda i wygrzewamy budynek, tak w czasie defrostu pompa ciepła pobiera sobie ciepłą wodę z instalacji, odszrania pompę, dochodzi do odszronienia przy przejściu przez zero, czyli między minus 3 a plus 3 stopnie Celsjusza i ten chłodny czynnik po odszronieniu się pompy ciepła wraca do układu. Jeśli byśmy nie mieli zainstalowanego zasobnika buforowego, ten chłodny czynnik z odszronionej się pompy ciepła wpadłby do nas na podłogówkę czy na grzejniki i mógł wystudzić instalację. Chcemy tego uniknąć, dlatego też zalecamy, żeby był zastosowany bufor w instalacji. Wracając z centralnego ogrzewania również poprzez bufor, chcielibyśmy, ażeby były zastosowany filtr magnetyczny, jakiś odmulacz, żeby jak najczystsza woda wróciła do jednostki pompy ciepła, tak ażebyśmy nie zaburzyli pracy układu i żebyśmy mogli sobie tutaj długo cieszyć się z pracy pompy ciepła. Bardzo podobny układ będziemy mieli przy instalacji ThermaV Split. Tutaj mamy wyciągnięty do środka budynku układ hydrauliczny, a tak naprawdę cała instalacja jest taka sama, czyli zawór trójdrożny przełączający zasobnik ciepłej wody użytkowej z odpowiednią wężownicą, zasobnik buforowy z odpowiednim litrażem tych 15 litrów na 1 kW pompy, również tutaj zastosowany zawór trójdrożny przełączający o takich samych współczynnikach, jak wcześniej wspomniałem przy monobloku. Chcielibyśmy, żeby ta czysta woda również do splita wracała, czyli żebyśmy zastosowali w tym układzie filtr magnetyczny, jakiś odmulacz, jak najbardziej tak. Jeśli Państwo zgłosicie się do mnie, instalatorzy zgłoszą się do mnie po takiej instrukcji instalacji, oczywiście prześlę do Państwa te gotowe zestawienia.
Firma LG posiada również program lojalnościowy, który skierowany jest do instalatorów. I tak premiujemy pierwszą i kolejne instalacje pompy ciepła czy klimatyzacji. Po zainstalowaniu pompy ciepła możemy odwiedzić stronę www.ligagraczy.pl, przedstawić dokument zakupu pompy ciepła od danego dystrybutora. Wówczas otrzymujemy kartę prepaidową, na którą zbieramy punkty związane z instalacją pompy ciepła czy klimatyzacji i z ilością tych instalacji. Im więcej oczywiście tych instalacji, tym większa liczba punktów gromadzonych jest na karcie, na Państwa koncie. Te instalacje przeliczane są na punkty, a punkty przeliczane są na złotówki. I my pod koniec każdego miesiąca przelewamy odpowiednią kwotę na kartę prepaidową. Tą kartę prepaidową można wykorzystać w każdym sklepie i płacić nią za zakupy czy za inne produkty. Także tutaj zachęcam serdecznie do zapoznania się ze szczegółami na www.ligagraczy.pl. Mamy taki program, który zrzesza najlepszych instalatorów i trzech najlepszych instalatorów względem instalacji w całym roku otrzymuje od nas nagrodę specjalną. Dotychczas były to vouchery związane z wyjazdami. No wiadomo, że teraz w pandemii nie ma tego, więc przeznaczenie będzie inne, ale to proszę odwiedzić www.ligagraczy.pl i zapoznać się ze szczegółami, zarejestrować się i korzystać z programu lojalnościowego. Dziękuję bardzo za wysłuchanie prezentacji. Serdecznie zapraszam i zachęcam do odwiedzenia strefaklimatyzacji.pl. Na tej stronie znajdziecie Państwo szereg informacji związanych z naszymi bezpłatnymi szkoleniami online'owymi, kontaktem z serwisem, mapą serwisów, również materiałami do pobrania, czy to będą materiały marketingowe, czy materiały związane z instrukcją obsługi, z instrukcją montażu. Szereg informacji o naszych produktach, czy to pompy ciepła, czy klimatyzację, czy moduły fotowoltaiczne. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Sebastian Ogonek, pozdrawiam.